I keep dreaming, but my dreams keep flying away. Somewhere far beyond, keep chasing them and I never rest for a day. There's something I don't do.
No muszę Wam to pokazać. Jest godzina dwudziesta pierwsza z groszami. I no ja no musiałam po prostu zrobić te babeczki. Po prostu musiałam. Słuchajcie, to jest to, o czym Wam mówiłam, że będę robić. Czyli to są babeczki bananowe z tej mąki właśnie orkiszowej. No jest strasznie jasna, jakby była tortowa, a nie jest. Ale no, no w środku są orzechy yy, laskowe, zmielone, tak czy ubite po prostu tłuczkiem. I na wierzch każdej babeczki włożona jest truskawka. I że było tyle tego ciasta, to upchnęłam na siłę i obawiam się, że te babeczki po prostu wszystkie wylecą górą, no ale no trudno, będziemy zjadać prosto z blaszki <laughs> upieczone babeczki. Chwila prawdy. Jedna widzę, że wyleciała, ale słuchajcie, jak racuchy po prostu, jakieś niesamowite kształty się tu porobiły. O, i są ok. Ok. Wyciągam. Nie no, no dwie tylko wypłynęły. Ta jest taka troszeczkę kopnięta, ale to nie ma żadnego znaczenia. Gabryśka będzie miała jutro do szkoły babeczki. I są zdrowsze, bo są, tutaj są tylko, w tych wszystkich babeczkach są tylko trzy łyżki cukru, łyżeczki właściwie, trzy łyżeczki cukru i są dwa wielkie, takie bardzo, bardzo scukrzone już banany. Także jak po, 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 podstygnie trochę, to sprawdzimy, czy one są wystarczająco słodkie. Ale myślę, że tak, bo aż pachnie tym bananem w powietrzu. Czyż to nie jest uroczy widok? Mnie zawsze wychodzą kopnięte te babeczki. O, ta jest chyba... E, trzy są, widzę, takie, które są proste. A całe resztę to jak wieże w pizie. No i trudno. Przyszłyśmy specjalnie rano z Larsonem tutaj, żeby wam pokazać, że mamy już właściwie... Larson, przywitaj się. Lara! Powiedz halo. Wygląda to zupełnie inaczej niż ostatnio, gdzie były tylko pojedyncze główki. Zobaczcie. Wiecie co, one są jakieś specyficzne, bo one mm, mają strasznie dużą ilość płatków. Ja nie wiem, to są takie jakieś naprawdę, nie wiem, o Jezu, znowu wlazłam w te pokrzywy. Ale są przepiękne, tylko one są takie ultra delikatne, jak taka, wiecie, najcieńsza bibuła, jak sobie możecie wyobrazić, to one takie są. Kurde, piękne są, piękne, ale zobaczcie, jaka to jest ilość płatków. O, konik polny jest! Dobrze patrzę? Tak, konik polny, bo jak się patrzy przez oko kamery, to zawsze jakoś tak inaczej wygląda. Także popatrzcie, taki piękny widok na dzień dobry.
No jest ich zatrzęsienie i to jest tylko takie jedno miejsce. A jeszcze jest mnóstwo pączków, także jeszcze chwilę będą kwitły. Także pięknego dnia Wam życzę z makówkowego pola. Łączki właściwie takiej makówkowej. O, taki piękny widok na dzień dobry. Taki czas, że trzeba spamować pięknymi roślinami. I zobaczcie, dopiero były piękne, kwitnące. A tu proszę bardzo. Małe pigwy. <laughs> O, a tam cholernik ślimak wcina pigwy. Natura. Maleństwo takie fajne. Przyjdziemy i zbierzemy na nalewkę. A co? O, tu jest taka większa. Pokaż się. O, jest ok. Są pigwy. Powiem Wam, że zrobiło się gorąco. Jechałam do Lidla, to było tak sobie, a teraz wychodzi słońce. Gaba mówiła, że ma być dwadzieścia sześć stopni. Tak czuję, że tak będzie. Dzisiaj w Lidlu, słuchajcie, tydzień grecki, o czym dowiedziałam się od Ani Baby. Aniu, dzięki za polecajkę. Przyjadę do domu, to pokażę Wam, co kupiłam z tygodnia greckiego, bo będziemy robić weekend grecki w domu. A co? Paczka do mnie dotarła, to jest paczka z Temu. I zamówiłam tutaj trzy, trzy rzeczy i jestem bardzo ciekawa, bo jedną z tych rzeczy dostałam w takiej cenie. Wiecie, to przetrzymywanie ich w koszyku i te pojawiające się nagle niesamowite okazje. I jestem bardzo ciekawa, czy to coś będzie się w ogóle nadawało do użycia. A jedno z tych cosiów jest szklane i też jestem ciekawa, czy to w ogóle doszło w całości. Dlatego y, otwieram tutaj z Wami, żeby w razie co, to mieć dowód na to, że Szlak trafił. Jedna to jest, no właśnie się zastanawiam, czy to będzie dobre. Słuchajcie, to są takie dwie zatyczki do umywalki. Wiecie, jak macie przelew, żeby go zatkać, bo na razie to do tej nowej umywalki muszę wkładać yy, gąbkę do makijażu, bo tam jest tak spieprzona ta instalacja cała. Koszt przerobienia tej instalacji jest taki, że w ogóle nam się to nie opłaca, to nie nasze mieszkanie, więc lepiej zatkać to yy, zatyczką. <clears throat> Ona niby ma być uniwersalna. Jestem ciekawa, czy będzie pasowała. Przemek powiedział, że jak dojdą, to on ją jeszcze silikonem wklei, żeby... No zobaczymy. Wyglądają, wiecie, to jest plastikowa zatyczka. Tu niby ma takie klik, klik. Wyglądają normalnie, a zapłaciłam za te dwie zatyczki dwa złote chyba, trzy złote coś. Więc przy okazji robienia tego zamówienia zamówiłam to, bo samych no to wiadomo nie opłaca się. Słuchajcie, zamówiłam lampę do paznokci, bo moja promocja na prawie że darmowe robienie paznokci już się skończyła, więc teraz musiałabym za każde paznokcie płacić koło stówki, więc mówię sobie, dobra, zamówimy lampę. No i zobaczymy. Lampa. Powiem Wam szczerze, że nawet nie wiem, ile ona watowa jest. czterdzieści osiem watów ma, czyli taki standard chyba. Ja wiem, że dzisiaj są już mocniejsze, ale do takiego robienia w domu to oby tylko yy, działała. To, ale wiecie co? A kabelki? Nie, dobra, są. Boże, myślałam, że kupiłam sobie lampę bez ładowarki, której mi przecież brakuje, bo w mojej lampie to ładowarka padła. Okej. Okej. Nie pokazałam Wam z bliska. Tak to wygląda. Ile ona ma tych LEDów? Hmm, hmm. Ciężko wyczuć. Tam było na stronie napisane, ale ja to nie wierzę w to, co oni tam piszą. Tam było napisane chyba, że siedemdziesiąt dwie żarówki LEDowe. Znaczy te diody, czy tam jak to się nazywa. Nie wiem, bo oczywiście nigdzie nic nie jest napisane. Chińska produkcja. Ale powiem Wam, że ona niczym się nie różni od tej mojej, którą kupowałam w zestawie do robienia paznokci. Podejrzewam, że z tej samej fabryki pochodzą. Zaraz potem podłączę i zobaczymy, czy się... No dobra, no lampa jak lampa, byleby świeciła i utwardzała. Czy utwardza, to się dowiemy w przyszłym tygodniu, bo na razie to jeszcze nie mam dwóch tygodni. Nie, dzisiaj jest równe dwa tygodnie, więc dla mnie to jest jeszcze za krótki czas, żeby ściągać, tym bardziej, że trzymają się idealnie. Okej, i tu jest coś, na co, czego poszukiwałam od zimy chyba.
Ja mam letnią obsesję na punkcie truskawek. Zawsze powtarzałam, że ja latem to mogę, w sezonie truskawkowym, może tak, bo sezon truskawkowy nie jest przez całe lato, ale w momencie, w którym jest, w momencie, w którym truskawki są, to ja jem tylko truskawki. Żyję truskawkami. I słuchajcie, wypatrzyłam kiedyś na filmie takiej mojej, jednej z takich młodych, moich ulubionych chińskich chyba, albo wietnamskich youtuberek, która mieszka na stałe w Stanach. Ona miała taki kubeczek szklany z, z tą, z, Boże, ze słomką i ona w nim sobie kawę mrożoną robiła i ten kubek był w truskawki. I słuchajcie, jak ja go zobaczyłam, to ja tak bardzo go chciałam i nigdzie go nie mogłam znaleźć, nigdzie go nie było. Był na Amazonie, ale na Amazonie on kosztował siedemdziesiąt parę złotych i jeszcze trzeba go było ściągać gdzieś tam ze świata. I przesyłka do tego, wiecie, bo to Amazon to chyba teraz z Anglii, więc jeszcze pewnie jakieś cło, więc jak zobaczyłam tą cenę, to nie. Ale tak w pewnym momencie mówię, dobra, poszukam na, na, te, no, na temu Timu, jak to mówi Sylwia S. Na temu Timu poszukam. Mm. Dobra, jest słomka. Myślałam, że słomki. Pokażę wam jakiś sprytny pokrowiec na szklany słoiczek, na szklany ten. Zobaczcie, to jest, to jest niby zwykła szklanka, ale ona jest w truskawki i pokażę Wam, jeszcze ma taki zgrabny, przynajmniej na stronie wydawał się być zgrabny, te, to denko, zgrabne, to denko, zgrabne. Mam nadzieję, że ja tego nie rozwalę, ale ja go kocham już, przez to, że on ma truskawki. Ja wiem, że będę musiała go myć ręcznie, bo on na pewno nie nadaje się do mycia w zmywarce, ale to nie ma żadnego znaczenia. Ma taki, o, taki zgrabny, on razem dopiero tak ładnie wygląda. O, widzicie? To jest taki, taka trochę podróba tamtego kubka, wiadomo, bo tamten miał i ten silikonowy wcisk, żeby tutaj się nic nie obijało o siebie, ale no, no tu tego nie ma niestety, ale dobra, wybaczę im to, bo y, ten kubeczek jest po prostu prześliczny. I do tego jest jeszcze szklana y, słomka. Byłoby fajnie, jakby jej nie zbiła. Dojechała z Chin i nic jej się nie stało. Okej, jest. I ona też ma e, tą truskawkę. Uważam, że truskawka powinna być niżej, żeby do buzi sobie nie pchać tej truskawki, no ale dobra, zobaczcie. Tu bardzo potrzebna jest ta silikonowa wkładka, ale jej nie ma, ale trudno. Ja sobie wymyśliłam ją właśnie do y, mrożonej kawy latem.
Nie będę tego pchała do buzi, ale no, no fajny jest. No, nie pójdziecie z nim na dwór za bardzo, bo to jeden ruch i to wypadnie, ale to jest szklane i to dojechało. A zapłaciłam za niego czternaście złotych. W ogóle był po dwadzieścia cztery, a że tam ceny się zmieniają jak w kalejdoskopie, to ja go ostatecznie kupiłam za czternaście złotych, a lampę w tej super, hiper promocji kupiłam za szesnaście złotych. Czyli całe zamówienie kosztowało mnie szesnaście plus czternaście to jest czterdzieści dwa, około czterdzieści pięć złotych, bo tam jakieś końcówki były. A minimalna kwota zamówienia, żeby była darmowa wysyłka, to czterdzieści złotych. I zobaczcie, jaki ma zgrabny futerał. O, cyk. Tu był kubek, tu była osobno zapakowana słomka i git. Już muszę sprawdzić na stronie, czy ten kubek nie ma tej wkładki silikonowej, bo by się przydała jak nic. Ale jest słodki. Powiedzcie, że nie jest słodki. Znaczy powiedzcie, że jest słodki, bo jest słodki. Tylko yy, nic mu nie jest. Dojechał w idealnym stanie. Nic mu tu się nie zadziało. To jest taka, wiecie, zwykła kalkomania, ale jest przesłodki. Ja już się widzę na balkoniku z tą e, kawą, z kostkami lodu w środku i taka albo frapę, coś takiego i truskaweczki, albo koktajl truskawkowy, kto nam zabroni, nie? Yy, Słomka jest dosyć szeroka, także bez problemu koktajl truskawkowy przez nią przejdzie. Wróciła uciekinierka po całonocnych wojażach. Idziesz jeść? Nina? Nincia! Kici, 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 kici. Idziesz jeść? Chodź, damy jeść kotu. Damy jeść? Chodź. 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 Chodź, kicia. Chodź, chodź, damy jeść. W obecnym czasie teraz, kiedy jest tak ciepło, to zostawiam Kici jedzenie na dworzu, bo ona cały dzień biega i całą noc praktycznie też biega, więc wodę i jedzenie zostawiam jej codziennie na dworzu, żeby była niezależna od jedzenia i żeby nie musiała wracać na czas. Zobaczcie, to jest kot. Czeka tylko na to, żeby zrobiło się ciepło i żeby można było biegać, nie? Idę umyć miskę twoją od wody i zaraz przyniosę ci czystą miskę, tak? Pożresz, to umyjemy jeszcze tą miskę i trzeba umyć parapety, bo to jest masakra. Widzicie, jak pyli, to są codziennie wycierane parapety, ale nie wiem, co to za drzewo tym razem, ale znowu jest wszystko żółte. Siedziałam przez dwadzieścia minut na balkonie i to pod dachem, <laughs> słuchajcie. Zobaczcie, jakie mam wypieki na twarzy. Specjalnie tak stanęłam przy oknie, żeby było widać. Myślę, że widać, bo taki żar się dzisiaj zrobił. I już myślałam, że będzie ta burza, te alerty poprzychodziły i był już taki trochę we mnie strach, było takie piekące powietrze było i myślałam, że jednak ta burza będzie. Ale na szczęście chyba ominęła nas bokiem, bo rozeszły się chmury Z jednej strony na szczęście, że ominęły, z drugiej strony znowu nie ma deszczu, więc a nie mogłyby tak przyjść normalnie, umiarkowanie po prostu popadać takim ciepłym, letnim deszczem? Nie. Słuchajcie, wydałam w Lidlu dwieście siedemdziesiąt sześć złotych i osiemdziesiąt siedem groszy. I pokażę Wam takim szybkim rzutem. Tu jest chyba wszystko, co kupiłam. Oprócz jednego y, małego pasztecika, którego wzięłam do domu i y, do pracy i go zjadłam w pracy. Ale spójrzcie, taki szybki rzut. Czy tu jest dużo? Mnie się wydaje, że tu jest bardzo mało i to jest część rzeczy w promocji, część mi weszła właśnie jakąś obniżoną kwotą po skanowaniu aplikacji. Ale dlaczego w ogóle pojechałam do Lidla? Pojechałam do Lidla dlatego, że Ania Baba, już wam chyba mówiłam przy samochodzie, Ania Baba powiedziała mi, że jest tydzień grecki w Lidlu. Ja bym tego nie wiedziała, bo y, ja po prostu do Lidla jeżdżę raz w czas. Ale skoro tydzień grecki, to wymyśliłam sobie, że pokuszę się o jakiś przepis właśnie, tylko zrobiłam głupio, bo zamiast najpierw poczytać o przepisach, a dopiero potem pojechać na zakupy, to pojechałam na żywioł do tego sklepu, a teraz będę próbowała z tego coś uczynić. Ale już mam w głowie pewien przepis, także mm, przyda, przydadzą się te zakupy, na pewno się nic nie zmarnuje. I jeżeli chodzi o greckie rzeczy, to kupiłam e, oliwki greckie, kurczę, niby zamknięte, a coś tu jednak czuję. Oliwki greckie takie o, duże. I to są, ok, ja nie wiem, czy one są greckie. One były na tym, w tym miejscu, gdzie był tydzień grecki, ale to są lidlowskie oliwki, teraz dopiero spojrzałam. No ale cena też nie była jakaś specjalna, chyba dwanaście złotych kosztowały te oliwki. Czy one są czymś nadziewane? Czekajcie, bo tu się podgięło. Marynowane bez pestek z y, oleju rzepakowym, z czosnkiem i ziołami. Czyli super. Następna rzecz to wzięłam coś takiego jak halloumi do grillowania. I on jest z bazylią, ten ser, także to jest właśnie z tygodnia greckiego i to przynajmniej widać, że to jest z tygodnia greckiego. Kolejna rzecz, to w ogóle nie jest z tygodnia greckiego i w ogóle nie wiem, czemu leżało na tygodniu greckim, teraz dopiero spojrzałam. To jest tap- tapenada w stylu prowanskim z oliwek. Coś takiego jak, jak pesto zielone, tylko no nie wiem, tak to wygląda. Bez sensu ten haul jest, miał być grecki, no a tutaj nie wygląda na to, żeby był grecki, ale to jest grecki. Słuchajcie, są to um, liście winogron, um, coś takiego jak nasze gołąbki, nie? Tylko że w liściach winogron, tam jest ryż w środku, ale co tam dokładnie jeszcze jest, to nie wiem. Um, liście winorośli nadziewane ryżem w oleju słonecznikowym, wszystko.
Ale to też jakoś specjalnie drogie nie było, więc myślę sobie, że takie na zasadzie takiej przegryzki będzie fajne. I co to wszystko z mojego tygodnia greckiego? Nie. No nie rozszalałam się w każdym <laughs> Ale mam za to jogurt grecki. Jogurt grecki, który jest po prostu jogurtem z Lidla, ale jest grecki. Także powiedzmy, że to jest do tygodnia greckiego. Wzięłam dwa mięsa mielone, jedno z indyka, drugie wzięłam wieprzowina i wołowina, porcja rodzinna, bo to mi się właśnie przyda do tego tygodnia greckiego, do, do tej potrawy greckiej. Mam e, ochotę zrobić takie, zapomniałam słowa, takie e, nadziewane na, e, na patyku takie kotlety mielone, wiecie, takie podłużne. Kurde, zapomniałam, jak to się nazywa. Nie wiem, czy to jest greckie, tak mi się kojarzy. I chcę do tego zrobić właśnie sos cacyki, także dlatego jogurt grecki i wzięłam też e, koperek. Wzięłam również, dziewczyny, wzięłam również dwa bakłażany. One były w jakiejś super zarąbistej promocji, chyba z dwunastu złotych na pięć za kilogram, także sobie wzięłam. W takiejże samej promocji były też, nie wiem, czy to jest bawole serce? Takie to, taki wiecie, ten, tak wygląda jak bawole serce, tu nic nie jest napisane. I on był też przeceniony z dwudziestu złotych za kilogram na dziesięć złotych za kilogram, także fajnie. Wzięłam bio pomidory krojone bez skórki. Jeszcze nie wiem do czego, ale prawdopodobnie do tych bakłażanów. I wzięłam majonez klasyczny od Kani. Ja tego nigdy w życiu nie brałam, nie wiem, czy to jest pyszne, czy wręcz przeciwnie, ale może będzie dobry. Dajcie znać, czy Wam smakuje. Ja go wzięłam dlatego, że to jest majonez, który jest robiony z jajek od kur, yy, które są hodowane na wolnym wybiegu. Także dla mnie to już, wiecie, yy, bardzo dobrze brzmi. Wzięłam kiełbasę głogowską z Pikoka, bez barwników, bez dodatku fosforanów. Przekonało mnie to, że tu jest sto sześć gramów mięsa na sto gram produktu. Jest tutaj pięćset yy, gramów. Jedno masło, ser Gouda, tutaj nic ciekawego nie ma. Yy, I wiecie co jeszcze? Nie będę Wam pokazywała wszelkich wędlin i parówek, bo to jest mało interesujące. Natomiast tutaj zainspirowałam się pewną znaną youtuberką, która to jest, którą to jest Monika z kanału Rodzinka M Vlog. Monia, pozdrawiam. Ostatnio słyszałam właśnie o pieprzu młotkowanym, tylko mi się wydawało, że Monia mówiła z bazylią, a tu jest pieprz młotkowany z kolendrą. Specjalnie szukałam dzisiaj tego pieprzu młotkowanego i go, i go mam.
Wzięłam również maszynkę Venus, Gillette Venus. Tu jest jedna, jedno ostrze z rączką i dwa dodatkowe, czyli w sumie trzy ostrze i to kosztowało dychę bez grosza, także myślę, że to jest dobra cena. Te maszynki dla mnie to są chyba jedne z lepszych damskich maszynek. Wzięłam płyn micelarny z cienia. On tak bardzo mi Garnierem zajeżdża z wyglądu. To jest ta wersja do cery suchej i wrażliwej, łagodzący, usuwa makijaż. Na pewno znacie, ja nigdy nie miałam. Niezawodna moc miceli, bez mikroplastiku. On był bardzo tani, dzisiaj był w promocji chyba po sześć złotych, także zobaczymy. I testuję sobie we wszystkich możliwych markach tanie dezodoranty bez aluminium. I wzięłam ten z cienia, będę mówiła z cienia, ja nie wiem jak to się czyta, Cien, Sien, nie mam pojęcia. Z cienia wzięłam <laughs> i to jest Fresh Pink, kwiatowy zapach, zero procent alkoholu, w ogóle nie mam pojęcia, czy to ładnie pachnie, ale Gaba lubi takie właśnie kwiatowe. I mówię sobie, mhm. O, nic nie czuję. O, ładnie, taki, taki pudrowy, bardzo ładny. Mm, oby tylko był dobry, jeśli chodzi o jego działanie dezodorantowe. I słuchajcie, wzięłam coś, co bardzo mnie zainteresowało. Bardzo, bardzo, bardzo. Tu mi wypadły trzy rzęsy, nie wiem, czy w tym, czy w tym oku i próbuję to zamaskować, rysując sobie kreskę w tym miejscu. I tak sobie pomyślałam, że przydałby się, przydałoby się jakieś serum do brwi i rzęs na wzrost. I wchodzę i słuchajcie, ja nie wiem jak to jest, ale ja tego nie widziałam. Ja tego nie widziałam świadomie, ja to nieświadomie idąc, gdzieś moje oko przyhaczyło i mózg mi podpowiada, cofnij się, cofnij się, tam było serum. A tak się rozglądam wszędzie, gdzie ci tu serum, żadnego serum nie ma. Ale mówię, to jest niemożliwe, żeby ten obraz w głowie mi się pojawił tak znikąd, więc tak patrzyłam, tak patrzyłam intensywnie, aż kurde, patrzę, jest. Była cała taka seria z Deli, yy, były olejki bio do brwi i rzęs, dwa różne i było to serum na wzrost brwi i rzęs. I słuchajcie, było jedno jedyne, cała masa tych olejków i tylko jedno jedyne było to serum. I mówię, nie, no jak ty jesteś jedno jedyne, to ja muszę ciebie wziąć. I to serum, uuu, panie, jakie ładne, zobaczcie. Co my tu mamy? To jest siedem mililitrów, to kosztowało dziesięć złotych. Sprawdzę jeszcze, bo mi się wydawało, że to strasznie mało, ale może ja coś pomyliłam. No i to prawda, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć to kosztowało. Nie wiem, z czym to jest, z czym to się je. Wielofunkcyjne serum na wzrost brwi i rzęs z efektem spektakularnej, spektakularnej naturalności, czyli naturalnie to tak, że jak prawie nic nie widać, nie? Tak mi się to kojarzy.
Bardzo enigmatyczne to serum, nie wiadomo co tu jest. O, czekajcie, coś jest. Bogate w, w keratynę i to wszystko. Szybkie efekty po piętnastu dniach. To ja Wam powiem, czy po piętnastu dniach mam wywinięte rzęsy. Te, no tak, dobrze mówię, rzęsy. O, takie coś. Zobaczymy. siedem mililitrów za dziesięć złotych. Można za, zaryzykować. Ym, nigdy tego nie brałam, wiecie? W ogóle nigdy w życiu nie brałam takiego przecieru pomidorowego w tubie. I tak myślę sobie, że to grosze kosztowało cztery dziewięćdziesiąt, znaczy grosze, no. W sumie to jest tylko przecier pomidorowy, ale tu jest dwieście gramów, kosztowało cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, jest bio, więc wzięłam. Także <laughs> słuchajcie, a no wzięłam pieczarki jeszcze, filet z indyka, taką wersję rodzinną, sok taki yy, malinowy do herbaty dla Gaby, masło, ser i dwieście siedemdziesiąt osiem złotych. Te buty by lepiej było jakieś fajne kupić za te pieniądze, nie? Dzisiaj, słuchajcie, wyznacznikiem luksusu yy, i zamożności ludzi nie jest to, czy kupili sobie fajne buty, czy nie. Bo ja kiedyś na przykład yy, postrzegałam, za, za, jak młodsza byłam, tak dużo młodsza, to zasobność czyjegoś portfela yy, oceniałam po wyglądzie butów. Jeżeli ktoś miał super zarąbiste, porządne yy, buty, nie chodzi o to, że markowe, tylko takie, że wiecie, patrzycie, a to takie buty klasa, nie? To mi się wydawało, że to już jest szczyt takiej, znaczy wiadomo, nie chodzi mi tutaj, że szczyt zamożności, bo ktoś, kto kupuje sobie zarąbiste buty, nie musi mieć pieniędzy na jacht, prawda? Ale to ja o takich ludziach w ogóle nie mówię, którzy, których stać na, na kupno jachtu, bo to, to ja nawet nie znam takich ludzi i nie widuję prawdopodobnie. Ale chodzi mi o to, że jak ktoś miał pieniądze, żeby kupić takie buty, to już naprawdę musiał mieć kupę kasy. A dzisiaj zamożność czyjegoś portfela widać po tym, co wynosi ze sklepu spożywczego. Taka prawda, nie? Jakbyście się zastanawiały, jak wygląda chińska zatyczka do przelewu, to tak wygląda. Zobaczcie, włożyłam ją bez najmniejszych problemów. Jeżeli szukacie takich głupot, a przy okazji robicie jakieś zakupy na Temu Timu, to ja te zatyczki bardzo polecam. Wlazła bez problemu, to znaczy z lekkim oporem, no bo tak ma wejść, bo to ma wyjść na wcisk, ale jeżeli macie taki problem z przelewem, to tam są i w różny, bo różna ilość sztuk jest do kupienia w zestawie, dwie, trzy, pięć, ile potrzebujecie. Ja wzięłam dwie, bo tylko jedna mi była potrzebna. Tak wygląda.